Gdy wróciłem do tego teatru po wielu latach nieobecności, zacząłem się zastanawiać, jakie są jeszcze tutaj przestrzenie do zagospodarowania. Jak zawalczyć o nowe oblicze tego teatru, o własną tożsamość. Doszedłem do wniosku, że to, czego nam wszystkim brakuje, to brak takiego rozliczenia się z przeszłością. Warto by było powołać do życia taki festiwal teatrów miast postindustrialnych. Marzeniem moim, naszym jest, żeby ta edycja była pierwszą i nie ostatnią edycją i żeby ten festiwal mógł się odbywać rokrocznie. Natomiast oczywiście wszystko determinują fundusze. Jest szansa taka, że uda nam się spowodować, żeby to był festiwal, który się wpisuje na stałe w kalendarz imprez kulturalnych Krakowa, Nowej Huty i że ta pierwsza edycja nie będzie edycją ostatnią.
Cholonek według Janosza w reżyserii Roberta Talarczyka i Mirosława Neinerta to pierwszy spektakl zaprezentowany podczas Post-Soc Festiwalu w Nowej Hucie. Cholonek w kulturze Ślązaków to dzieło kultowe. Sama postać Janosza stała się wręcz legendą. Zapytaliśmy reżyserów przedstawienia, w jaki sposób udało im się przenieść na scenę ten groteskowy świat przedstawiony przez Janosza.
To jest powieść, więc przede wszystkim sam pomysł, żeby to zrealizować, był dość karkołomny. Nikt tego wcześniej nie próbował robić, bo to rzeczywiście jest trudne. To jest napisane po niemiecku, przełożone na polski. I naszym zadaniem było mało, że zrobić adaptację, co Robert Talarczyk zrobił, to później z tego polskiego przełożyć to na śląski, żeby to brzmiało tak, jak on to napisał, tylko po niemiecku.
Jest jeden podstawowy problem, ponieważ to jest spektakl grany gwarą śląską, <laughs> więc może się zdarzyć tak, że część widzów nie zrozumie nic. Ten spektakl jest spektaklem tragikomicznym, to znaczy on przez dużą część operuje śląskim dowcipem, zajmuje się takimi sprawami charakterystycznymi dla Ślązaków, czyli opowiadaniem sprośnych historii, co bardzo widzów cieszy, natomiast ma pewną woltę od pewnego momentu, że pokazuje tę historię Ślązaków, która nie wszystkim jest znana, w sposób dość tragiczny, więc i ci wszyscy, którzy będą chcieli się pośmiać troszeczkę z kultury śląskiej, będą usatysfakcjonowani, ale również ci bardziej wybredni widzowie, którzy będą chcieli się zadumać nad losem.
Jest tu dzieło, którego właściwie no, trudno znaleźć podobne w polskiej literaturze, jak Cholonek w literaturze śląskiej. Jest taką swoistą Biblią dla Ślązaków, tak jak Pan Tadeusz dla Polaków. Tylko to nie jest ucukrowana wizja przeszłości, to nie jest taki ku pokrzepieniu serc, o nie, to odwrotnie.